Witajcie w poradniku do Minecrafta. Tu, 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 tu. Ja mam beta jeden dziewięć, pre-release pięć, ale nie zwracajcie na to uwagi. Pokażę, jak robić podstawowe narzędzia dla nowych graczy. Wii. Kopiemy, nie no, takie drewno, dużo, z siedem takich przynajmniej, i je przerabiamy tak na deski. Z desek robimy crafting box. Jej! Kładziemy, wchodzimy i mamy już dużo desek, nie robimy sobie patyczki. E, Okej, mamy patyczki, więc teraz robię no, um, Okej, najpierw robimy kilo, yeah. Potem robimy motyka, jest. Potem robimy tą no, no, siekierę, jej, i łopatę, jej. I oczywiście najważniejsze mieczyk, jej. Um, tak robimy um, tą tabliczkę. Zaraz zademonstruję, jak działa. Tabliczka i drzwiczki. Drzwiczki kładziemy prawym przyciskiem myszy. Nie, weźmy, nie wiem, tu jest mój domek. Otwieramy prawym. A tabliczka jest po to, nie no, na przykład mam swój domek i chcę go podpisać, więc kładę tu i wpiszmy jeszcze dom T T S G. Widzicie? Łatwe, nie? No to by było na tyle poradnik. Subskrybujcie, komentujcie filmik, bardzo proszę. Specjalnie wydałem go dla YouTube'a, więc macie subskrybować, w ogóle komentować, nie, co mam poprawić, dajcie mi nowe pomysły dla następnych filmików. I w razie. I jeszcze mogę wam pokazać, słuchajcie, nie no, człowieczka. Tu jest człowieczek. Um. No, wiem, że ciemno. No, sorka, tam jest człowieczek. Pożegnajcie się z człowieczkiem. No jej, poczekajcie. Sorry za ciemność, zaraz nie. Człowieczek! Jej!